Witaj w tej podróży medytacji prowadzonej. Przez następne godziny będziesz prowadzony przez proste i głębokie ćwiczenia oddechowe i uważności, pomagając Twojemu umysłowi i ciału znaleźć równowagę, spokój i jasność. Oddech jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do uspokajania umysłu i dostępu do stanu obecności. Gdy świadomie łączymy się z naturalnym rytmem oddechu, redukujemy lęk, poprawiamy koncentrację i znajdujemy schronienie pokoju w sobie. Teraz przygotuj się na ten moment. Znajdź spokojne miejsce, w którym możesz zrelaksować się bez zakłóceń. Usiądź wygodnie z prostym kręgosłupem lub połóż się, jeśli wolisz. Delikatnie zamknij oczy i pozwól sobie być tutaj, obecnym, bez pośpiechu. Poczuj ciężar swojego ciała opierającego się na podłodze lub krześle. Zauważ temperaturę otoczenia, dźwięki wokół i przede wszystkim naturalny przepływ swojego oddechu. Z każdym wdechem przyniesiesz energię i spokój do środka. Z każdym wydechem uwolnisz napięcia i zmartwienia. Nie ma nic, co musisz teraz zrobić poza byciem tutaj, oddychając. Niech ta praktyka będzie prezentem dla ciebie. Zaczynajmy. Faza 1. Naturalny oddech i obserwacja. Teraz, gdy znalazłeś wygodną pozycję, zaczniemy naszą praktykę, przynosząc świadomość do oddechu. Zanim zmodyfikujesz jakikolwiek rytm, pierwszy krok to po prostu obserwacja. Umysł często jest niespokojny, skacząc z myśli na myśli, ale oddech jest punktem zakotwiczenia. Kierując naszą uwagę na niego, łączymy się z chwilą obecną. Delikatnie zamknij oczy, rozluźnij ramiona i po prostu zauważ powietrze wchodzące i wychodzące z twojego ciała. Nie zmieniając niczego, po prostu poczuj. Jak wygląda twój oddech teraz? Jest krótki czy długi, płytki czy głęboki? Czy czujesz, jak powietrze wchodzi bardziej przez nozdrza, czy rozszerza klatkę piersiową i brzuch? Nie ma tutaj złego ani dobrego. Po prostu obserwuj. Teraz dodamy małe ćwiczenie, aby pogłębić tę świadomość. Zacznij liczyć swoje oddechy. Wdech i mentalnie policz 1. Wydech delikatnie. Wdech ponownie i policz 2. Wydech. Kontynuuj aż do 10. Jeśli twój umysł się rozproszy i stracisz liczby, nie ma problemu. Po prostu zacznij od nowa od jednego. To ćwiczenie trenuje twoją uwagę i pomaga zmniejszyć mentalny niepokój. Gdy kontynuujesz oddychanie, być może zauważysz, że twój umysł jest spokojniejszy, twoje ramiona bardziej zrelaksowane, a twoje ciało zaczyna wchodzić w stan większego spokoju. Ciesz się tym uczuciem. Teraz skieruj swoją uwagę na temperaturę powietrza. Gdy wdychasz, powietrze wchodzi świeże przez nozdrza. Gdy wydychasz, wychodzi nieco cieplejsze.
Zauważ tę subtelną różnicę. Te małe obserwacje pogłębiają Twoje połączenie z oddechem i pomagają zakotwiczyć Twój umysł w chwili obecnej. Jeśli pojawią się myśli, po prostu je obserwuj bez osądzania i delikatnie przywróć fokus na oddech. Myśli przyjdą i odejdą, tak jak chmury przepływają po niebie. Twoją pracą nie jest zmuszanie ich do zniknięcia, ale pozwolenie im być w tle, podczas gdy koncentrujesz się na prostym akcie oddychania. Teraz rozszerz swoją percepcję na ruchy Twojego ciała podczas oddychania. Poczuj, jak Twój brzuch delikatnie unosi się i opada. Poczuj, jak żebra rozszerzają się przy wdechu i relaksują się przy wydechu. Jeśli wolisz, możesz nawet położyć jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu, tylko po to, aby lepiej poczuć te naturalne ruchy. Z każdym oddechem wyobraź sobie, że wchłaniasz spokój i jasność. Z każdym wydechem wyobraź sobie, że uwalniasz wszelkie napięcia lub zmartwienia. Po prostu kontynuuj w ten sposób przez kilka chwil, oddychając naturalnie, bez wysiłku. Teraz powoli przynieś swoją świadomość z powrotem do otoczenia wokół ciebie. Zauważ subtelne dźwięki, temperaturę powietrza i wszelkie odczucia w ciele. Poczuj się obecny. Pierwsza faza praktyki dotyczyła tylko obserwacji oddechu, bez jego kontrolowania. Teraz, gdy jesteśmy bardziej połączeni z naszym ciałem i umysłem, przejdźmy do następnej fazy, w której zaczniemy oddychać głębiej i rytmicznie, aby jeszcze bardziej się zrelaksować. Faza 2. Głęboki i rytmiczny oddech. Teraz, gdy już połączyłeś się ze swoim naturalnym oddechem i jesteś bardziej świadomy przepływu powietrza, pogłębimy to doświadczenie. W tej fazie użyjemy bardziej intencjonalnego oddechu, aby promować relaksację i równowagę. Zacznij wdychać głęboko przez nos, licząc mentalnie do 4. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca, delikatnie rozszerzając brzuch. Teraz zatrzymaj ten oddech na chwilę, po prostu czując, jak tlen krąży po twoim ciele. Następnie powoli wydychaj powietrze przez usta lub nos, licząc do 6. Poczuj, jak napięcie się rozpuszcza z każdym wydechem. Powtórzmy ten cykl kilka razy. Wdech w 4. Zatrzymaj na chwilę i wydech w 6. Jeśli chcesz, wyobraź sobie, że wdech przynosi spokój i energię do twojego ciała, podczas gdy wydech uwalnia cały ciężar, zmartwienia i nagromadzone napięcia. Teraz dostosujemy rytm oddechu do czegoś jeszcze głębszego. Spróbuj wdychać przez 4 razy, zatrzymać powietrze przez 4 razy, a następnie delikatnie wydychać przez 8 razy. Tego rodzaju oddech aktywuje układ nerwowy przywspółczulny, który odpowiada za uczucie głębokiego relaksu. Jeśli liczenie wydaje się trudne, dostosuj je do swojego komfortu. Najważniejsze to nie trzymać się dokładnych liczb, ale znaleźć rytm, który jest naturalny i przyjemny dla ciebie. Podczas gdy nadal głęboko oddychasz, zauważ, jak twoje ciało reaguje. Może twoje ramiona są bardziej luźne, Serce bije spokojniej. Twoja twarz może być bardziej zrelaksowana, a umysł jaśniejszy. Po prostu ciesz się tym uczuciem. Teraz zróbmy małą wariację w oddechu, aby jeszcze bardziej pogłębić relaks. Wdychaj głęboko przez nos, a podczas wydychania wydaj mały szept lub lekki dźwięk, jak ahach lub cichy westchnienie. Tego rodzaju wydech pomaga jeszcze głębiej rozluźnić napięcia. Jeśli wolisz, możesz użyć techniki oddechu oceanicznego, ujjayi, często stosowanej w jodze. Aby to zrobić, podczas wydychania przez nos spróbuj lekko zacisnąć gardło, wydając delikatny dźwięk jak dźwięk wiatru lub fal morskich. To pomaga utrzymać umysł skupiony i uspokaja układ nerwowy. W miarę jak zagłębiasz się w ten stan medytacyjny, spróbuj wyobrazić sobie, że oddychasz światłem. Podczas wdechu wyobraź sobie miękkie, jasne światło wchodzące przez nos, przechodzące przez twoje ciało i wypełniające każdą komórkę spokojem. Podczas wydechu wyobraź sobie, że wszelkie napięcie lub negatywność wychodzą w postaci ciemnej mgły, rozpuszczając się w powietrzu. Kontynuuj ten cykl przez kilka chwil. Poczuj się oddany przepływowi oddechu. Z każdym wydechem jesteś coraz bardziej luźny, coraz bardziej obecny. Teraz pozwól, aby twój oddech wrócił do naturalnego rytmu. Obserwuj, jak się czujesz. Twój umysł jest spokojniejszy, twoje ciało lżejsze. Na tym etapie używamy świadomego oddechu, aby pogłębić relaks. Teraz przejdźmy do następnej fazy, w której skierujemy uważność na każdą część ciała, uwalniając napięcia i wprowadzając jeszcze większą obecność. Faza 3. Postępujący relaks ciała. Teraz, gdy twój oddech jest głęboki i rytmiczny, skierujemy uwagę na każdą część ciała, uwalniając napięcia i przynosząc uczucie głębokiego relaksu. Ta technika nazywa się postępującym relaksem i pomaga uwolnić wszelkie napięcia zgromadzone w mięśniach, promując stan spokoju i dobrego samopoczucia. Zaczniemy od stóp. Skieruj uwagę na nie. Poczuj kontakt stóp z podłożem lub powierzchnią, na której stoisz. Wyobraź sobie, że z każdym oddechem twoje stopy stają się lżejsze, bardziej luźne. Jeśli czujesz napięcie, wyobraź sobie, że się rozpuszcza jak piasek spływający przez palce. Teraz przenieś uwagę na swoje nogi. Poczuj, jak łydki i kolana się rozluźniają. Zauważ wszelkie napięcia w mięśniach i pozwól, aby się rozpuściły. Weź głęboki oddech i uwolnij wszelką wagę, która mogła się tam zgromadzić. Wznosząc się nieco wyżej, skoncentruj się na udach. Często gromadzimy napięcie tutaj, nie zdając sobie z tego sprawy. Wyobraź sobie, że twoje uda stają się coraz bardziej luźne i ciężkie, jakby delikatnie zapadały się w ziemię. Teraz skieruj uwagę na biodra i dolną część pleców. Jeśli w tej okolicy występuje napięcie, Weź głęboki oddech i podczas wydechu wyobraź sobie, że to napięcie się rozpuszcza. Poczuj, jak twoje biodra się otwierają i całkowicie relaksują. Skieruj uwagę na brzuch. Wiele emocji gromadzi się w tej okolicy. Wdychaj głęboko i podczas wydechu poczuj, jak twój brzuch się rozluźnia. Jeśli występuje jakiekolwiek napięcie, pozwól, aby zniknęło z każdym oddechem. Teraz skieruj uwagę na klatkę piersiową. Zauważ rozszerzanie się płuc z każdym wdechem. Pozwól, aby klatka piersiowa się zrelaksowała, otwierając przestrzeń dla jeszcze bardziej płynnego i lekkiego oddechu. Przenieś uwagę na ramiona i szyję. To jedna z okolic, w których gromadzi się najwięcej napięcia. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem twoje ramiona stają się lżejsze, delikatnie opadają, uwalniając wszelką wagę lub sztywność. Teraz zrelaksuj swoje ramiona. Poczuj, jak mięśnie przedramion i dłoni stają się luźne i lekkie. Jeśli chcesz, możesz otworzyć i zamknąć dłonie kilka razy, a potem całkowicie je rozluźnić. Skieruj uwagę na twarz. Zrelaksuj szczękę, uwalniając wszelkie napięcia w mięśniach wokół ust. Zrelaksuj oczy, pozwalając powiekom stać się lekkimi. Zrelaksuj czoło, wygładzając wszelkie zmarszczki. Teraz zrób ogólne skanowanie ciała. Zauważ, jak jest bardziej lekkie, bardziej luźne, bardziej zrelaksowane. Jeśli nadal czujesz jakieś punkty napięcia, weź głęboki oddech i skieruj wydech w te okolice, pozwalając jej całkowicie się zrelaksować. Z każdym oddechem czujesz się spokojniejszy, bardziej obecny. Twoje ciało jest całkowicie zrelaksowane, twój umysł spokojny. Teraz, gdy osiągnęliśmy głęboki stan relaksu fizycznego, przejdźmy do następnej fazy, gdzie skupimy się na umyśle i myślach, wprowadzając więcej jasności i wewnętrznego spokoju. Faza 4. Uspokajanie umysłu i obserwowanie myśli. Teraz, gdy twoje ciało jest całkowicie zrelaksowane, a twój oddech płynie spokojnie i głęboko, skierujmy naszą uwagę na umysł. Często otaczają nas nieustanne myśli, jakby nasz umysł był wzburzonym morzem. Jednak podobnie jak jezioro, które uspokaja się, gdy wiatr przestaje wiać, nasz umysł również może znaleźć spokój, gdy nauczymy się go obserwować bez oporu. Zamknij oczy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i po prostu zauważaj pojawiające się myśli. Nie musisz ich kontrolować, zmieniać ani oceniać. Po prostu obserwuj. Wyobraź sobie, że twój umysł to rozległe niebo, a każda myśl to chmura, która przechodzi. Niektóre chmury mogą być lekkie i chwilowe, inne ciemniejsze i gęstsze, ale wszystkie ostatecznie podążają swoją drogą.
Jeśli pojawi się myśl, zamiast się do niej przywiązywać, spróbuj spojrzeć na nią z ciekawością. Zapytaj siebie, skąd ta myśl się wzięła? Czy naprawdę potrzebuje mojej uwagi teraz? Jeśli to coś ważnego, uznaj to, ale pozwól temu odejść. Możesz do tego wrócić. Później, gdy skończysz medytację. Teraz wprowadzimy potężną technikę, aby uspokoić umysł. Technikę skupienia na teraźniejszości. W tym celu przenieś swoją uwagę na teraz, nie na to, co wydarzyło się wcześniej, ani na to, co może się wydarzyć później, tylko na chwilę obecną. Aby pomóc w tym procesie, możesz skupić się na stałym punkcie. Może to być uczucie twojego oddechu wchodzącego i wychodzącego lub bicie twojego serca. Jeśli wolisz, możesz w myślach powtarzać krótkie słowo lub frazę, takie jak pokój, spokój lub jestem tutaj. Jeśli twój umysł zacznie wędrować, nie frustracja, to naturalne. Zawsze, gdy zauważysz, że zagubiłeś się w myślach, po prostu przywróć swoją uwagę z powrotem do chwili obecnej. Myśl o tym jak o treningu mięśnia. Za każdym razem, gdy wracasz do teraźniejszości, wzmacniasz swoją zdolność do skupienia i obecności. Teraz użyjemy techniki zwanej wizualizacją kierowaną, aby jeszcze bardziej pogłębić stan spokoju umysłu. Wyobraź sobie, że jesteś w spokojnym i bezpiecznym miejscu. Może to być pusta plaża, cicha las lub kwieciste pole. Poczuj szczegóły wokół siebie. Dźwięk fal, zapach drzew, łagodny powiew wiatru dotykający twojej skóry. Pozwól, aby ta scena całkowicie cię otoczyła. Jeśli twój umysł będzie niespokojny, spróbuj wyobrazić sobie swoje myśli jak liście unoszące się w rzece. Za każdym razem, gdy pojawi się myśl, zobacz ją unoszącą się na wodzie i powoli odchodzącą. Nie musisz jej trzymać, po prostu obserwuj, jak odchodzi. Teraz pozostań w 1900 tym stanie przez kilka chwil. Po prostu oddychając, po prostu czując. Twój umysł jest spokojny, jasny i spokojny. Na tym etapie nauczyliśmy się obserwować myśli bez przywiązania, skupić się na teraźniejszości i wykorzystać wizualizację, aby uspokoić umysł. Teraz przejdziemy do następnego kroku, gdzie wzmocnimy pozytywne emocje i podniesiemy naszą wewnętrzną energię. Faza 5. Kultywowanie pozytywnych emocji i wdzięczności. Teraz, gdy twój umysł jest spokojniejszy i bardziej obecny, skierujmy naszą uwagę na kultywowanie pozytywnych emocji i podnoszenie naszej wewnętrznej energii. Często jesteśmy tak skupieni na codziennych zmartwieniach, że zapominamy docenić małe rzeczy, które czynią nasze życie wyjątkowym. Wdzięczność jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do przekształcania naszej perspektywy i przynoszenia więcej szczęścia do naszego dnia. Zacznij od przywołania na myśl czegoś, za co jesteś wdzięczny. Może to być coś prostego, jak powietrze, które oddychasz, słońce, które ogrzewa twoją skórę lub nawet specjalna osoba w twoim życiu. Nie musi to być coś wielkiego.
Ważne jest, aby szczerze poczuć tę wdzięczność. Teraz pogłęb te uczucie. Wyobraź sobie, że ta wdzięczność to ciepłe, złote światło w twoim wnętrzu, delikatnie promieniujące z twojej klatki piersiowej. Z każdym oddechem to światło się rozszerza, wypełniając całe twoje ciało i przynosząc uczucie dobrostanu i pełni. Jeśli chcesz, możesz w myślach wypowiadać zdania wdzięczności, takie jak: jestem wdzięczny za życie, które mam. Dziękuję za wszystko, czym jestem i za wszystko, co mam. Czuję wdzięczność za każde doświadczenie, które mnie wzmacnia. Teraz rozszerzmy tę wdzięczność na innych ludzi. Pomyśl o kimś, kogo kochasz i mentalnie wyślij temu człowiekowi życzenie szczęścia i dobrostanu. Wyobraź sobie, że to złote światło otacza tę osobę z czułością i pokojem. Na koniec skieruj tę wdzięczność do siebie. Często jesteśmy krytyczni wobec siebie, ale teraz jest czas, aby przyjąć się z miłością. Podziękuj swojemu ciału za wszystko, co dla ciebie robi. Podziękuj swojemu umysłowi za zdolność do nauki i wzrastania. Pozostań w tym stanie wdzięczności i pozytywności przez kilka chwil. Głęboko oddychaj i poczuj tę energię wypełniającą całe twoje istnienie. Teraz, gdy kultywowaliśmy wdzięczność i pozytywne emocje, przejdźmy do ostatniej fazy, w której pogłębimy wewnętrzny spokój i połączymy się z naszą prawdziwą istotą. Faza 6. Wewnętrzny spokój i połączenie z esencją. Teraz, gdy pielęgnowaliśmy pozytywne emocje i poczuliśmy energię wdzięczności, zanurzymy się jeszcze głębiej w wewnętrzny spokój. To jest etap, w którym łączymy się z naszą najczystszą esencją, tą częścią nas, która jest ponad myślami, zmartwieniami i rozproszeniami zewnętrznego świata. Delikatnie zamknij oczy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i skieruj swoją uwagę na przestrzeń w sobie. Wyobraź sobie, że twój umysł to spokojne jezioro, bez fal, tylko odbijające niebo powyżej. Nie ma potrzeby myśleć, analizować, ani planować. Po prostu pozwól sobie być obecnym w chwili. Teraz skoncentruj się na przestrzeni między swoimi myślami. Między jednym a drugim myśleniem istnieje krótka chwila ciszy. Rozszerz tę przestrzeń. Pozwól, aby rosła, wydłużała się. Im bardziej koncentrujesz się na tej ciszy, tym głębsza i bardziej przytulna się staje. Jeśli pojawi się jakieś myślenie, po prostu obserwuj je i pozwól mu odejść. Nie walcz z nim. Po prostu pozwól, aby naturalnie się rozpuściło, jak liść niesiony przez wiatr. Teraz skieruj uwagę na środek swojej klatki piersiowej, gdzie mieszka twoja najczystsza esencja. Wyobraź sobie delikatne i spokojne światło w tym punkcie, promieniujące spokojem i obecnością. To światło reprezentuje twoją prawdziwą naturę, wolną od zmartwień, wolną od lęków. Tylko pokój. Jeśli chcesz, możesz w myślach powtarzać słowa, które wzmacniają to wewnętrzne połączenie, takie jak jestem pokojem, jestem obecnością, Wewnątrz mnie wszystko jest w harmonii. Teraz po prostu poczuj. Pozwól sobie odpocząć w tym stanie spokoju, bez pośpiechu, bez oczekiwań. Nie musisz nic robić, tylko być. To jest moment głębokiego połączenia ze sobą. Nie ma już potrzeby szukać odpowiedzi na zewnątrz. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie, w ciszy twojego istnienia. Pozostań w tym stanie tak długo, jak poczujesz to za konieczne. Stopniowo przygotujemy się do powrotu, przynosząc ten pokój do codziennego życia. Teraz, gdy przeszliśmy tę podróż medytacji, nadszedł czas, aby przynieść ten spokój do codziennego życia. Podczas tej praktyki nauczyłeś się relaksować ciało, świadomie oddychać, obserwować swoje myśli bez przywiązania, pielęgnować wdzięczność i łączyć się ze swoją najgłębszą esencją. Ale prawdziwa transformacja następuje, gdy przynosisz ten wewnętrzny pokój do każdej chwili swojego dnia. Zanim otworzysz oczy, weź głęboki oddech kilka razy. Zauważ, jak twoje ciało jest lżejsze, a twój umysł jaśniejszy. Nie musisz opuszczać tego stanu obecności i spokoju. Możesz zabrać go ze sobą, nawet w codziennych czynnościach. Teraz zacznij delikatnie poruszać palcami rąk i stóp. Poczuj kontakt swojego ciała z otaczającym cię środowiskiem. Kiedy poczujesz się gotowy, powoli otwórz oczy, przynosząc to uczucie spokoju do swojej rzeczywistości. Pamiętaj, medytacja to nie tylko izolowany moment, ale praktyka, która może być obecna w każdym twoim geście. Zawsze, gdy poczujesz, że stres lub niepokój zaczynają przejmować kontrolę, wróć do swojego oddechu. Zawsze, gdy twój umysł jest niespokojny, pamiętaj, aby obserwować swoje myśli jak przejrzyste chmury. I zawsze, gdy potrzebujesz siły, połącz się z wdzięcznością i swoją prawdziwą esencją. Z czasem ta praktyka stanie się naturalna. Zauważysz, że małe przerwy w ciągu dnia mogą całkowicie zmienić twój sposób życia. Medytacja nie oznacza odłączenia się od świata, ale nauczenie się bycia w nim z większą świadomością i równowagą. Dziękuję za poświęcenie tego czasu na dbanie o siebie. Twoje ciało i umysł dziękują. Niech ten spokój towarzyszy ci w każdym momencie. Do zobaczenia na następnej praktyce.